Witam serdecznie i zapraszam na warsztaty rozwoju duchowego Uzdrowienie Ducha i Ciała, które odbędą się w Krakowie 15 czerwca. Wszystkie zgłoszenia na warsztaty i jeżeli chodzi o noclegi, przyjmuję na arondiagnosta@interia.pl, więc serdecznie zapraszam. Koszt warsztatów to 300 zł za dzień od osoby i numer konta będzie podany pod tym filmem. Oczywiście ja również wyślę go po przyjęciu zgłoszenia mailowego od Państwa. Serdecznie zapraszam na te warsztaty i robimy to tak, aby każda osoba mogła rozwinąć się duchowo i oczyścić swoją przestrzeń. Natomiast to, co konkretnie dają te warsztaty, będzie opowiedziane w drugiej części tego filmu, więc zapraszam do drugiej części tego filmu. Warsztaty zawsze rozpoczynają się o godzinie 10. Uzdrowienie ducha i ciała trwa przeważnie do około godziny 17. Na uzdrowienie ducha i ciała nie potrzebują Państwo nic, bo siedzimy na krzesełkach, a te afirmacje i medytacje są właśnie na krzesełkach. Tak więc serdecznie zapraszam na warsztaty 15 czerwca. Teraz przejdę do omówienia warsztatów. Jak sama nazwa wskazuje, są to warsztaty, w których uzdrawiamy ludzi, którzy dostali informację od swojego ciała, którą nazwali chorobą, że trzeba coś zmienić w ciele, ale też choroby mają trzy podłoża i dokładnie tłumaczę w tych warsztatach, dlaczego ludzie chorują, dlaczego rodzą się ludzie chorzy, jak oczywiście mogą wyzdrowieć i tworzymy właśnie ćwiczenia, mini medytacje, afirmacje, taką drogę myśli sprawczą, aby uzdrowić wszystkich ludzi. I cieszę się, że te warsztaty tak dużo ludzi uzdrowiły z chorób nieuleczalnych. Mamy uzdrowienie z raka złośliwego, gdzie pani otrzymała wyrok od lekarzy. Mieliśmy uzdrowienie z guzów, z raka, z kośćca i tak dalej, i tak dalej. Czyli wiele, wiele takich cudowności się tam zadziało. Oczywiście możecie przyjechać tam też, aby pomóc swoim bliskim, czyli aby nie tylko uzdrowić siebie, ale też w intencji uzdrowienia innej osoby. Na te warsztaty nie trzeba przynosić karimaty, ponieważ siedzimy na krzesełkach i na krzesełkach możemy również tworzyć afirmacje. Możemy cofać się do naszych wspomnień, aby wyeliminować i usunąć przyczynę chorób. Będziemy to robić właśnie w ten sposób, aby każdy mógł zmierzyć się ze swoją przeszłością, z tym dokładnie, co tworzy choroby w naszym ciele i co zostało zapisane w naszym DNA i w naszych komórkach. Za chwilę odczytam oczywiście, co zawierają te warsztaty. Wszystkie zgłoszenia na warsztaty, jeżeli chodzi o noclegi, przyjmuję, jak już wspomniałem, na mailu arondiagnosta@interia.pl. Koszt warsztatów to 300 zł od osoby za jeden dzień warsztatów.
Numer konta jest podany na tym filmie i pod tym filmem jest cały opis warsztatów, oczywiście też podany jest numer konta. Teraz przejdę do odczytania tego, co zawierają te warsztaty, aby osoby mogły zrozumieć, czym są te warsztaty. Na warsztaty może przyjść każda osoba, która ma do czynienia z medytacją, nie miała nigdy do czynienia z medytacją. Są to warsztaty dla każdej osoby, która chce uwolnić się z chorób i zrozumieć, dlaczego tworzą się choroby w ciele. Ale odczytam tutaj ten opis, który jest pod filmem. Czego się nauczysz na tych warsztatach? Jak zadbać o swoje ciało i ducha i jak uzdrowić siebie, swoją przestrzeń. Program warsztatów, kurs składa się z wykładu i części praktycznej, medytacyjno-afirmacyjnej. Wykład zawiera uzdrawianie ciała fizycznego i duchowego i odpowiedzi na pytanie takie jak: czym jest droga ducha w życiu ludzi, jak ciało astralne jest połączone z ciałem fizycznym, jak ciało ducha połączone jest z naszą podświadomością, czym są narodziny tak zwanego chorego ducha, czyli omówienie karmy samobójcy, poddania się, utraty własnej wartości, wiary w siebie, pękniętego serca, braku w życiu, izolowania się od ludzi, karm destrukcyjnych itd. Skąd bierze się siłę na swoje życie, jak uzdrowić swoją przestrzeń, czym jest zrozumienie istoty wybaczania, akceptacji swojego życia i ciała, czym jest siła ducha, czyli kolejne wcielenia drogą do rozwoju i zrozumienia istoty życia, czym jest choroba i co nasze ciało chce nam powiedzieć, jakie jest przełożenie stanu ducha na nasze ciało, czym są choroby fizyczne i psychiczne, omówienie najczęstszych przyczyn tak zwanego normalnego zachowania ludzkiego, które prowadzi do samodestrukcji naszego ciała i ducha, czym jest niskie poczucie własnej wartości i programy, jakie sobie zakładamy, uwolnienie od tych programów, czym jest depresja, brak wiary w siebie i program samodestrukcji, jak działają na naszego ducha i uwolnienie od tych programów, uwolnienie od programów religijnych, pieczęci, założonych obietnic w innym wcieleniu, zrozumienie, co mówią nam nasze narządy, co zrobić, aby stworzyć sobie drogę do zdrowia, szczęścia i obfitości. Działania praktyczne to uzdrowienie ciała i ducha poprzez mini medytację z afirmacją dla każdego. Pierwsza medytacja z afirmacją z uwolnieniem i leczeniem narządów, oczyszczenie karmy, traum, przeszłości, żalów, strachów i lęków, uwolnienie zapisów z narządów. Medytacja druga, uwolnienie programów destrukcyjnych, biedy, poczucia niskiej wartości religijnych, pieczęci, przysiąg, uwolnienie narządów, w których zostały zapisane te programy. Medytacja trzecia, wybaczenie i uwolnienie swoich wspomnień z negatywnych emocji, otwarcie drogi do wybaczenia, akceptacji i zrozumienia swojego życia. I medytacja czwarta, otwarcia się na siłę w sobie, napełnienie się energią zdrowia, wartości pozytywnych i boskiego światła, droga do szczęścia, obfitości. I oczywiście tutaj mamy uwolnienie tak zwanej księgi życia, czyli taka operacja fantomowa, którą często stosuję teraz dla Dobra ludzi, kiedy leczę ludzi. Tak naprawdę te medytacje są ułożone adekwatnie do uczestników. Jeżeli się okaże, że po pytaniu, z jakimi chorobami przyjechaliście, co będziemy leczyć dzisiaj, widzę, osoby się zgłaszają, pokazują mi, jaką mają chorobę, zadając pytania, również sami układają te warsztaty pod daną grupę i dokładnie dla siebie. Wtedy te afirmacje się zmieniają, nigdy nie są takie same, bo są adekwatne do użytkowników i do tego, z czym przyjechali i z jakimi chorobami się teraz mierzą albo mierzą się ich bliscy. Więc ten program jest ruchomy, adekwatny do grupy uczestników, tak żeby właśnie powstały te uzdrowienia i aby ludzie przeżyli cud, a tym bardziej mieli wiedzę o przyczynach choroby, skąd się biorą, jaki narząd odpowiada za jaki aspekt naszego życia, co trzeba zmienić w życiu, żeby wyeliminować chorobę ze swojego ciała, żeby znikła przyczyna i jak właśnie posługiwać się swoją mocą, którą mamy w sobie, aby cieszyć się życiem, zdrowiem, szczęściem, radością, obfitością. Właśnie ten proces Księgi Życia, oczyszczenia Księgi Życia jest procesem, który uwalnia nas ze starych zapisów, a tworzy nową drogę do nowej rzeczywistości. Zgłoszenia, jak powiedziałem, przyjmuję na maila arondiagnosta@interia.pl. Bardzo bym prosił, aby przy wpłatach na konto zaznaczyć, który dzień Państwo wybrali, imię, nazwisko, maila i w ten sposób ułatwi mi to po prostu wpisywanie Was na listę i oczywiście to, czy chcecie nocleg, czy nie. Koszt warsztatów to 300 zł i wszystkie informacje będą podane pod tym filmem. Zapraszam na warsztaty Uzdrawienie Ducha i Ciała. Jeżeli ktoś ma ochotę, to oczywiście też na spotkanie duszy, które omówię w drugim filmie.
Pozdrawiam serdecznie.